W bieżącym roku przypada 82. rocznica wybuchu II wojny światowej. 1 września 1939 roku rozpoczęły się działania zbrojne, które zapoczątkowały światowy konflikt, który z czasem ogarnął nie tylko Europę, ale niemal wszystkie kontynenty na całym globie. Druga wojna światowa odcisnęła wielkie piętno na cywilizacji i na kulturze europejskiej. Wkrótce do agresorów nazistowskich Niemiec dołączył drugi agresor, Związek Sowiecki. 17 września wojska Armii Czerwonej przekroczyły granice Rzeczypospolitej. W efekcie rozpoczęła się druga wojna światowa. Otóż w czasie tego konfliktu, w rezultacie działań zbrojnych, pięcioletnich działań zbrojnych, Europa zmieniła swoje oblicze. Swoje oblicze ideowe zmieniła nie tylko Europa, ale także Polska. Polska wyszła z konfliktu, pięcioletniego konfliktu, najbardziej okaleczona i najbardziej poszkodowana. Straciliśmy relatywnie rzecz biorąc, w stosunku do liczby mieszkańców, najwięcej zabitych, zamordowanych, zaginionych. Było to 6 milionów obywateli, czy około 6 milionów obywateli Rzeczypospolitej. Zniszczeniu też uległa cała infrastruktura, większość infrastruktury miejskiej, dużych miast oraz innych ośrodków przemysłowych, które doprowadziły kraj do ruiny. Jednak najważniejszą rzeczą, najważniejszym rezultatem II wojny światowej była zmiana granic w Europie. I dotknęło to w największym stopniu właśnie Rzeczpospolitą, nasz kraj. Straciliśmy bowiem Kresy Zachodnie, a w zamian za to zwycięzcy, którzy ostatecznie o tym zadecydowali, przyznali nam pewne ziemie na Kresach Zachodnich, na linii Odry i Nysy Łużyckiej. Decyzje w tej sprawie zapadły na kolejnych konferencjach pokojowych mocarstw walczących przeciwko najeźdźcom, czyli przeciwko nazistom, nazistowskim Niemcom. Bowiem Związek Sowiecki, napadnięty w czerwcu 1941 roku przez Niemcy, przeszedł wkrótce na stronę aliantów.
I dołączył do grupy tych państw, które w rezultacie decydowały o losach świata. Konferencje w Teheranie, w Jałcie, na Krymie i w Poczdamie, niedaleko Berlina, zadecydowały o ostatecznym kształcie politycznym oraz ideowym Starego Kontynentu. Ale był jeszcze jeden aspekt bardzo istotny, o którym musimy wspomnieć. Otóż rezultaty II wojny światowej to także regres kultury zachodniej. Regres na niespotykaną dotąd skalę. Dlaczego? Otóż pewnym przeobrażeniom uległa kultura polityczna oraz ideologia. Kultura zachodnia uległa pewnej transformacji. Złożyły się na ten fakt tragiczne wydarzenia związane z okupacją niemiecką i okupacją sowiecką. Zwłaszcza ta pierwsza. Obozy koncentracyjne, masowa eksterminacja, Holokaust, rasistowska polityka nazistowskich Niemiec. Wszystko to doprowadziło do pewnej utraty wiary w cywilizację i kulturę zachodnią. Zadawano sobie po zakończeniu II wojny światowej pytanie, do czego jeszcze mogą dojść Europejczycy, czy też ludzie, którzy kreowali do tej pory cywilizację i kulturę światową, bo nie ukrywajmy, że kultura zachodnia była kulturą dominującą do czasu wybuchu II wojny światowej. Co jeszcze może się wydarzyć? Zadawano sobie nawet pytania filozoficzne. Gdzie był Bóg, gdy mordowano ludzi w obozach koncentracyjnych? To z kolei zrodziło pewne nurty filozoficzne i myślowe, które zagościły w Europie po II wojnie światowej. A zatem były to nurty laickie, odchodzące od chrześcijaństwa, od pewnych podstaw kulturowych kultury zachodniej, bo przecież religia to jeden z filarów kultury zachodniej. Nurty te z czasem przybierały różne formy i różne kierunki i funkcjonują praktycznie w przestrzeni polityczno-kulturowej Europy i nie tylko Europy, wszędzie tam, gdzie istnieje kultura zachodnia, do dzisiaj. A więc w Stanach Zjednoczonych, w Ameryce Północnej generalnie, w Australii i wszystkich tych obszarach, gdzie dominuje kultura zachodnia. Mówimy zatem o pewnej kontynuacji pewnych nurtów ideowych, które miały swoje źródła jeszcze w czasie przewrotu bolszewickiego w 1917 roku. Współcześnie przybierają one postać tak zwanego neomarksizmu, czy też marksizmu kulturowego. To jest też jedna z implikacji II wojny światowej, implikacji, z którą Europa musi zmagać się praktycznie do dnia dzisiejszego.